Witam Państwa. Jestem na ulicy Juliusza Ligonia 48. Tutaj mamy windę. Dźwig pole. Oho, pachnie mi to zabytkiem. No to zobaczymy. A, ale panel wymienili. No to jedziemy na czwarte. Aha, zapadająca się podłoga, to chyba odważnik. Taka oprawa. Aha, tu już gałki nie ma. Czyli tylko na parterze. A jak tam maszynownia? Podejrzeć raczej się nie da. Możemy zobaczyć. Ale raczej może nic nie być widać. Maszynowni nie zwiedzimy dzisiaj. Znaczy w ogóle nie zwiedzimy, bo nie mam klucza. Jeszcze rzut oka na tabliczkę. Jedziemy na parter.
Kabina chyba oryginał. O, jest i lustro. Tak, to raczej chyba odważnik. Zapadająca się podłoga, tak więc raczej odważnik. Tak to wygląda. Pokrętło jest tylko na parterze. Mechanizm. Margines ogranicznika prędkości. Jak blisko. No, ktoś idzie. No to jeszcze raz się przejedziemy. No, pojedziemy teraz na drugie.
Nie wiem, czy będzie coś w szybie widać. O, ale sterowanie widzę już. Coś tu było modernizowane. No dobrze, pojedziemy wyżej. Czwarte. Szkoda, że panel wymienili. Dobrze. No więc tak to wygląda. Udało mi się wejść do klatki na ulicy Ligonia 6. Kamienica też dosyć wysoka. Liczyłem na zabytek, no ale co tu mamy? Zobaczymy. Też dźwig pola mamy.
No, ładna nawet kabina. Wiatraczek działa? No to pięknie. O, wyłączył się. Okej. No i to jest ta kamienica właśnie. To właśnie ta kamienica przy ulicy Rymera 3.
Jestem, proszę Państwa, teraz w katowickiej kamienicy na ulicy Rymera 3. Dziękuję miłej pani, że wpuściła mnie do klatki. Na farcie weszłam w sumie też. Mamy zabytkową windę, ale niestety wyłączoną. Nie wiem, co to za winda. Może z tabliczki się uda się coś przeczytać, ale nie bardzo. Spółka akcyjna Roman Królewski. Nie wiadomo, co to jest za dźwig. Zobaczę piętro wyżej. To tak na szybciutko. Zobaczymy, jak wygląda tutaj. No jest to samo. I to jeszcze kluczem się naciskało, znaczy przykręcało. Dobrze, to by było na tyle. Niestety dźwig wyłączony.
Duża ta kabina. Fajne przesuwane drzwi. Ale to mi wygląda na jedną biegówkę. I znowu mi się udało wejść do klatki. Domofon był dobry, ale nie było wkładki, no to się udało wejść bez problemu. Mamy jakiś zabytek. Co to jest za winda? Zabytek jakiś.
Ładna kabina. Duża. No to zobaczymy. Dobrze. No, pojedziemy na pierwsze. Nie działa? To drugie. No i parter. Jednobiegówka.